Witam wszystkich dzisiaj o tym, czy byki naprawdę nienawidzą koloru czerwonego. Bajki, filmy, powiedzenia, to wszystko mówi nam, że byki wręcz nienawidzą koloru czerwonego. Ale czy tak jest w rzeczywistości? I skąd się to wzięło? Zacznijmy od tego, skąd się to wzięło. To najprawdopodobniej wzięło się z korridy, gdzie ta płachta, którą się denerwuje byka, jest koloru czerwonego. No nie zawsze tak jest, ale najczęściej właśnie tak to się przedstawia. Jest powiedzenie jak płachta na byka i od tego też się wzięło, że kolor czerwony jest przez te byki znienawidzony. Tylko że tu pojawia się pewien problem, ponieważ byki, no i oczywiście krowy, nie widzą kolorów. Nie są do tego zdolne, ponieważ ich wzrok im tego nie umożliwia. Posiadają tylko jeden rodzaj komórek wzrokowych. Widzą więc tylko, można powiedzieć, jeden kolor, a raczej jego odcienie, jaśniejsze, ciemniejsze. Obrazowo ujmując, można powiedzieć, że widzą paletę szarości. Tylko że niekoniecznie musi być to kolor szary, nie wiemy. Ich wzrok uniemożliwia im wyłapanie tego koloru czerwonego, czy żółtego, czy niebieskiego. Więc dlaczego atakują tą płachtę? Ponieważ się rusza. I do tego one są wcześniej głodzone, dużo się robi, żeby były zdenerwowane, no do tego tysiące ludzi krzyczących, no i ktoś rusza im przed oczami tą płachtą, najczęściej za nią jeszcze stoi, więc dlatego atakują tą płachtę. A czy ona będzie czerwona, czy innego koloru, bykom to nie zależy. One są na tyle zdenerwowane, że atakują. Więc byki wcale nie nienawidzą koloru czerwonego. One są mu obojętne. One widzą po prostu same odcienie. Jaśniejsze, ciemniejsze. My to najczęściej mówimy, że widzą odcienie szarości, tylko że niekoniecznie musi być to kolor szary. Nie wiemy, jaki to jest kolor. Czyli jeden z kolejnych popularnych mitów obalony. No ale nie próbujmy, nie wyskakujmy w różnych kolorowych ubraniach przed byka, kiedy nas zaatakują, bo on wcale nie potrzebuje, żebyśmy mieli na sobie jakiś kolor, żeby nas zaatakować. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do zasubskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka. Opublikuj, poleć, wrzuć na swoje media społecznościowe. Do usłyszenia ponownie.